Hej, tu Cezar. Witam Was w następnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam moje algorytmy na kostkę Skewb, sytuację Peanut What Perm. Tak wygląda pierwsza sytuacja, jaką będziemy omawiać w tym odcinku. Wygląda ona następująco. Tutaj mamy żółty center, który ma nam pójść do góry. Tutaj mamy opposite'a. No i tu też dwa centry. Na dole oczywiście ułożoną ściankę. Tu jeden narożnik patrzy tu w naszą stronę, drugi tutaj. I ustawiamy kostkę w ten sposób, żeby mieć ściankę po lewej stronie, opposite'a u góry. I algorytm wygląda następująco. Małe r prim 2, R duże, małe r, duże R prim. Rotujemy. Małe r prim, duże R, małe r. Druga sytuacja jest mirrorem tamtej sytuacji, czyli wszystko jest tak samo, tylko mamy to z drugiej strony, czyli tak jak tutaj mieliśmy narożniki, mamy je z tej strony, opposite'a nie mamy z tej strony, tylko z tej strony. Ustawiamy w ten sposób kostkę i wykonujemy algorytm. Duże R', małe r', duże R', małe r. Rotujemy kostkę. Duże R, małe r, duże R'. Następna sytuacja, jaką będziemy omawiać w tym odcinku, wygląda następująco. Tutaj mamy żółty center, który będzie iść do góry. Z prawej strony mamy opposite'a. No i te dwa narożniki patrzą w naszą stronę. Z tyłu mamy takie dwa bloczki. Układamy kostkę w ten sposób i algorytm wygląda następująco. U', R, małe, U, R', L. Rotujemy kostkę, małe R', duże R', małe r. Ta sytuacja ponownie jest mirrorem tamtej, czyli wszystko jest tak samo, tylko zamienione strony. Ustawiamy znowu kostkę w ten sposób i wykonujemy U, małe L', U', L, R'. I teraz robimy B, U, B'.
Kolejna sytuacja w tym odcinku wygląda następująco. Tutaj mamy żółty center, który oczywiście idzie do góry. Po jego prawej stronie jest opposite. No i narożniki patrzą w naszej stronie przy tych dwóch ściankach. Więc ustawiamy kostkę w ten sposób. Wykonujemy duże R', małe r', duże R', małe r. Rotujemy kostkę, małe r', duże R, małe r, duże R, U' i duże R. Mirror tej sytuacji wygląda w ten sposób, czyli oczywiście wszystko tak samo, tylko na odwrót. Żółty tym razem jest z tej strony, a opposite po jego lewej stronie. No i znowu narożniki patrzą nam z tych dwóch innych ścianek. Tutaj ustawiamy w ten sposób kostkę i robimy małe r, duże R, małe r, duże R'. Rotujemy kostkę, robimy duże R, małe R', duże R', małe r. Rotujemy kostkę i robimy duże R, małe r, duże R'. Tak wygląda następna sytuacja. Tutaj mamy żółty center, który idzie do góry. Po jego lewej stronie jest opposite. No i narożniki patrzą do nas ze strony żółtego centra. Po jego prawej stronie ustawiamy kostkę w ten właśnie sposób. No i wykonujemy algorytm. Duże R, małe r', duże R, małe r, duże R. Rotujemy kostkę, duże R, małe r, duże R', małe r'. To już jest ostatnia sytuacja w tym odcinku. Jest to mirror tamtej sytuacji, czyli tutaj żółty center, po prawej stronie opposite. No i narożniki mamy z tej strony. Ustawiamy kostkę w ten sposób i wykonujemy algorytm. Duże R', małe r', duże R, małe r, duże R, rotacja, duże R, małe r, duże R', małe r.
Tak więc to będzie na tyle w tym odcinku. Jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, czy te sytuacje Wam się przydały i zasubskrybujcie kanał po więcej wartościowych filmów na temat kostki Skewb. To będzie na tyle. Pa!